Siemanko, z tej strony mefju i witam was w kolejnym filmiku z pvpro. Oczywiście próbujemy się dalej wspinać po rankingu. Spróbujemy się wbić do jakiejś, nie wiem, top 100 dzisiaj albo coś takiego. Ale, znaczy to bym musiał więcej meczyków zagrać. Ale po pierwsze, dwa ogłoszenia. Pierwsze ogłoszenie giveaway M4A4 Dutch Cool oraz Frontside Misty, czyli około 15 euro. Większe giveaway będą na streamku. Także jeśli chcecie dołączyć do giveawaya, macie link w opisie, tam jest glim, tak, wy dajcie suba, oczywiście jeśli ktoś dał, to oczywiście nie trzeba. Potem dajcie jeszcze followa albo lajka na fanpage'u i macie 3 entry, tak, każdy entry to zwiększa wasze szanse, wiadomo, to jest logiczne. A druga sprawa, oczywiście ciągle możecie się rejestrować, jeśli tego nie zrobiliście na tej stronce z mojego reflinka, tak, czyli rejestrujecie się, tam macie do pisania RAF code, tam wpisujecie mefju23 i dostaję 50 końców, czyli tam jakieś 5 centów. Brakuje mi naprawdę 20 chyba tam euro jeszcze, żeby właśnie wypłacić sobie Fire Serpenta, który będzie oczywiście w giveaway dla was i być może dla widzów na YouTubie, także, bo to w sumie widzowie z YouTube'a, tak, mi nawbijali te końce na tej stronce, także giveaway Fire Serpenta naprawdę by było fajnie, więc możecie sobie właśnie wbijać, a my próbujemy sobie wygrać ten meczyk, zobaczymy, jaki mamy volume. Halo, volume. Się tak laguje, to jest bardzo głupie w CS, jak się ładuje, to nie można na konsoli nic spisywać. Dobra, volume jest normalny. Jakiś typ, kurde, wbił na respa. Teraz właśnie zmieniłem volume. Dobra, gdzie jesteś? Gdzie jesteś, ziomeczku? Jak ty tu jesteś? Myślisz, że jest cwany, czy co? Dobra, musimy ten mecz wygrać. Jest ładna mapka, taka wiecie, klasyczna i mapka bez żadnych modyfikacji, nie? Tak jak są właśnie czasami na niektórych stronkach, czy właśnie na tym pvpro. To trzeba mu pokazać klasę. A czuję takiego aima dzisiaj, że normalnie masakra, nie? Dobra, idziemy. Good luck, have fun. I dajemy proste heady. XD. <laughs> Dobra, nie, skupiamy się. Skupiamy się. Full focus. Full focus. Try hard. Try hard. Na headshocie będzie kampił. Ale takie kampanie, wiecie co, no i takie coś nie działa. Halo. Idziemy. Zaś na headshocie, no nie stój tam, ziomek, bo jesteś słaby, kurde, nie rób tak, bo to psuje odcinek, ziomek, naprawdę. To psuje odcinek. A mapka jest fajna, bo jest klasyczna, lubię tą moją mapkę. Chyba że ktoś będzie kampił na headshocie cały czas. To jest chamskie. No będziesz tam cały czas wchodził, normalnie sprawdzam jego profil, od razu, nie? Co za typ, 1500 godzin Serbia, no na pewno nie jest dobry, tylko że tryharduje na tych. Dziecko Are, no widzicie, ja go, dobra, będę wchodził tam gdzie on. Trzeba sposobem takich ludzi brać. Na 1 versus 1, uwierzcie mi, większością, że tak powiem, większą, procentowo największą część sukcesu to jest tryhardowanie. Dobra. Gdzie ten gościu? Widzicie, teraz nawet się nie starałem, strzelałem sobie byle jak, ale tryharduję, tak? Wychodzę tam gdzie on, nie wychodzę na otwartą przestrzeń i wygrywam z nim. Ten jego sposób mógłby działać na naprawdę wiele osób.
Dobra, 1 HP ma gościu. Nie wiem, czemu go nie zabiłem. Patrzcie, on biega normalnie, on się nie zatrzymuje. O, na headshoty. Gdzie ja cię słyszałem, ziomeczku? Wow, ale to było teraz wykoksowane, nie? Gościu teraz wallhacka wpisuje w tym momencie. Patrzcie, nie rusza się i wpisuje wallhacka. Dobra, idę tam, gdzie on, obity jest za 1 HP. Jaki ja head? Widzieliście? Dwa razy strzeliłem head tutaj, nad tym, gdzie jest milimetr, żeby trafić. Be more lucky. Gościu wie, że to jest szczęście, żeby tak trafić, ale to jest aim. To nie jest szczęście. Gościu myśli, kurde, że będzie wchodził na te headshot glitche i będzie na każdego to działało. Nie, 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 to tak nie działa. On nie wie, z kim się mierzy. Nie wie, z kim się mierzy. Wallhack, no dawaj. Man. Man, vote hack me, please. Nie, dobra, nie będziemy tak cwaniaczyć. Idziemy sobie na rampę. Czy tam na headshot. Patrz, on nie potrafi w ogóle mnie trafić, widzicie? Ja nawet nie próbuję go teraz trafić, ale on mnie nie trafi i tak. <laughs> Widzicie? <laughs> Ojej. Tacy są ludzie, ale to jest jeszcze takie, że XD. <laughs> Napiszę mu XD. Co ja chciałem powiedzieć? To jest jeszcze tak? Nie wiem, co chciałem powiedzieć. Co, będzie raszował? No nie ze mną takie numery, ziomeczku. Ale lubię tak kozaczyć na tych filmikach z 1 vs 1. Nie no, to jest nienaturalne dla mnie, więc nie będę. You are so fucking lucky. One tap. One tap. O, dobra. Koncentracja. XD. Napiszę mu XDD. Say hello to YouTube, zaraz to na koniec damy. Ło, dał mi to samo, co ja mu dałem, czyli tak minimalny milimetr. Mi wystawa tylko głowy, on trafił w to. Dobra, skupienie. Tutaj emeczka może faktycznie. Potańczymy na niego, co? Krakowiaczka. O kurde. Nie wiem, jak się tańczy krakowiaczka, nie? O, dostałeś w głowę. O, nie umierasz? Patrzcie, jak się kampi. Jaki? I jeszcze mu dałem tego heada. Dobra, musimy się skupić, bo taki comeback gościu zrobił. O, łatwo mi się jakoś strzela w modele Tero na tej mapce, nie wiem czemu. Jakoś mi się wydają takie zamazane te modele CT na tej mapce. Dobra, wiemy, gdzie jest. Może już przyszedł? Tak jest, jestem jasnowidzem. No gościu, kurde, to nie jest fajne na odcinku takie coś wyprawiać. Ja mam 1 HP, nie? Także muszę się pilnować. Gdzie ty jesteś? 1 HP mam. Ajaj. Akurat się ruszył, już 58,4 mu dałem. Dobra, mefju, skup się, bo za bardzo się z nim bawisz. Skup się. I dawaj heady. On strasznie tańczy. To jest jeden z tych użytkowników CS-a, że tak powiem, na rękach, którzy tylko tańczą, a nie potrafią w ogóle skupić na tym, żeby przymierzyć.
Widzicie, on... Ja też muszę robić tak samo jak on, nie? On tylko będzie latał na te boki. No właśnie. Nic nie trafiłem. Okej. Gościu robi comeback, widzicie tutaj. 5 rund mu dałem.
Stay right here is where we end this.
Ostatnio. Cały czas tańczy, cały czas próbuje się wychylać na prefire. Ale kurde, gościu ma swoje słabe strony. Ha, ha, ha. Co ci nie pasuje, ziom? No to akurat go przewidziałem, nie? Bo to jest jedyna jego opcja w tym momencie, bo skryłem się za przeszkodą, on chciał mnie obejść. Czemu to nie weszło? Halo? No dobra, tu mnie sprefire'ował przez ścianę. No ale te dwie rundy już dociągniemy. Naprawdę tu już nie ma łatwych przeciwników, wierzcie mi, bo to już jest tam top 200 rankingu. Także tu już nie ma przelewek. Ostatnio grałem z adminem, który jest pierwszy na tej stronce, top 1, całkowitym top 1, przegrałem do 13, znaczy 16-13. Ale pod koniec mi rozdawał heady, to trzeba było przyznać. Ale prowadziłem, miałem szansę to wygrać. <laughs> Free Fire. Teraz napiszę fuck you. Napiszę mu say hello to YouTube.com mefju23, nie wiem pisać. Gdzie ty jesteś? Co on tam pisze? Your mom, fuck you. <laughs> Ojej. Dobra, jakieś heady mi daje. Gościu coś tam potrafi strzelać, ale jego strzelanie polega, zaraz wam pokażę. Wiem, na czym się opiera tego strzelanie. Patrzcie, jego sposób strzelania. Czy tam grają na rękach. Tak gościu gra na rękach. No. Tak to można grać. GG. No dobra, myślę, że przeciwnik... <laughs> Kolejny <laughs> gość jest <laughs> very wkurzony. Dobra, widzimy się na kolejnej arence. Myślę, że będzie jakiś spokojniejszy przeciwnik tym razem. Mamy kolejnego przeciwnika, jesteśmy na redline tym razem, tak, czyli trochę takie urozmaicenie. Gościu potrafi strzelać. Już od razu sprawdzam profil, nie wiem, czy to będę mógł zrobić, bo coś się zbugowało. Coś się zepsuło i nie mogę sprawdzić profilu, ale trudno. Prawdopodobnie wystarczy kliknąć tutaj. Jestem geniuszem. Dobra, już koniec, o luju. Sprawdzimy potem jego profil. Na razie skupiamy na meczyku. Gdzie gościu może być? Halo. AFK, na pewno. On czeka na mnie, żebym na górę poszedł. Jaki cwaniak, przewidziałem go, dobra. Jaki on ma tutaj? 700 godzin. Coś czuję, że będziemy oglądać demko po tym meczu. A może nie? Tak trochę pewnie wyszedłem, nie? Tak się nie powinno robić. Nie, tak się nie uczcie od Mefia. Tak wychodzić na otwartą przestrzeń. Ups. O, easy. Dobra, wbijamy się do rank. Silver 5 XD.
Ciekawe, czy mu chodzi o rangę na stronce, czy w grze. Na razie jestem supernowa. Tak, ale to jest tylko kwestia czasu, zanim będę elit, czyli pierwsza ranga na tej stronce. Jeszcze nie dałem mu heada. Widzieliście, tylko head mu wystawał. No ale dobra, to jest takie wrażenie często. Widziałem go? Dobra, widziałem go. Teraz tak się skupiłem, widzieliście. Byłem na otwartej przestrzeni, postanowiłem po prostu poczekać i dać mu heada, nie? Bo nie miałem szans uciec już stamtąd. O kurde. <laughs> No. On wie, że tu się wychylę. Czy on przyszedł? Nie, dobra, nie przyszedł. Pik, pik, pik. O, to było straszne teraz. Bym zwiffował prawie. Dobra. Gościu trochę pechowe miejsce sobie wybrał akurat, bo akurat przeskoczył na tamtą stronę. A headshot myślę, że będzie fajny. A ja byłem jeszcze fajniejszy, byłem na rampie akurat. Mówię, no 1 vs 1 to jest gra tryhardowania też czasami, nie? Na przykład tak, no to zwaliłem, nie, bo mogłem go dobić, ale takie wychylanie się widzieliście. Trafiłem trzy strzały, schowałem się i znowu się wychylam, żeby nie oberwać. To jest takie niezbyt fajne na meczu, bym tak raczej nie robił w ten sposób. No ale tutaj czasami trzeba, nie? No, tutaj akurat gościu wyszedł i kucnął, byłem na środku. Chciałem go wytapować, ale jak się kuca, ciężko jest tapnąć. Scream coś o tym wie. Nie wiem, czy widzieliście moment, jak Scream grał z Tarikiem. 1 HP. Jeszcze mi heada dał. O. Nice headshot, mefju, nice headshot. Fokus, fokus, mniej gadania. O kurde. O, ale dałem, to było takie naprawdę soczyste, nie? Że na otwartej przestrzeni się wychyliłem i sprzedałem mu w headshot headshota. Ja mówię, headshot nazywam pozycję, w której tylko headshot widać. Czy tam głowę. O, ładne, ładne, ładne naprawdę, mefju. Teraz go zmyliłem, będzie myślał, że mam M-kę. Dobra, widział mnie. Ajajaj, 20 HP. Powinno wejść. On mi łatwiej, bo więcej ciała mu wystawało. Znaczy mojego ciała. Ja tylko widziałem jego kawałek. Ziomeczku, on na rampie na pewno jest. No był. Patrzcie, head. O, to było ładne. 10-5, dobra zaliczka.
No to zrobił głupio, to zrobił właśnie coś takiego śmiesznego, nie? Że się wybił na otwartą przestrzeń. No ale każdy gra jak chce. Też nie zawsze ja tryharduję, czasami też wychodzę na otwartą przestrzeń. Dobra, sprzedam mi ładnego heada. Ostatnio zauważyłem, jak przeglądałem ten wins, że ja bardzo często mówię dobra, jak komentuję i sobie tak gram po prostu i gadam do was. No ale to jest taki odruch, nie? To już tego raczej się nie oduczę tak szybko. Dobra, jedziemy. XD. Co mnie obchodzi tam? Zachodzi. Jak to nie weszło? Halo? Dobra, jestem na headshocie. No, na rampę. Na rampę, won, idź na rampę. Nie chciał iść na rampę, dostał heada. Dobra. Gościu źle na rampie gra, bo gościu tylko wychyla cały czas się tak samo. Tak, tak, tak. W to samo miejsce mogę prefire'ować. Dobra. Ten przeciwnik raczej był taką bułeczką do skrupania, bo zbyt dużego oporu mi nie stawia. Konkretnie. GG mu napiszę. No i tyle w temacie, nie? A, to akurat nie rage'owo. Ale też chyba coś tam pisał, nie? Czy mi się wydawało? A nie pamiętam, dobra. Nieważne, w każdym razie dziękuję wam za oglądanie tego filmiku. Oczywiście przypominam o giveawayu, oczywiście o giveawayu nie muszę przypominać, raczej pamiętacie o tym. W tym jesteście specjalistami. Natomiast, co jeszcze? Oczywiście reflinki, tak? Żeby mógł tego jednak giveawaya zrobić jeszcze potem na Fire Serpenta, to naprawdę będzie fajne. No i tyle, trzymajcie się. Takie coś zrobię. I elo. I jeszcze like.